Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Nawyk i witam was w kolejnym odcinku. W związku z tym, że ostatni odcinek techniczny z różą trwał prawie 20 minut, dzisiaj postaram się zrobić trochę krótszy, bo wiem, że nie każdy miał możliwość obejrzenia, bo był po prostu za długi. Dlatego dzisiaj potrzebujemy taki oto pieniek, jedną kartkę brystolu i trochę farby. I będziemy z tego robili pieczątkę. Ale nie taką zwykłą pieczątkę, tylko taką, którą możecie dać jako prezent albo powiesić na ścianie. Coś fajnego. Oglądajcie co jak, tylko że najpierw smacznej kawusi. Kiedy już macie wasze napoje, możemy teraz przejść do robienia pieńka. I teraz jeśli chodzi o pieniek, taki pieniek możecie dostać albo na Allegro, albo na Facebooku, albo OLX-ie, albo po prostu iść do lokalnego tartaku, powiedzieć: dzień dobry, potrzebuję pieniek i taki pieniek wam przygotują. Albo będziecie mieć zeszlifowane jak ja, albo będziecie mieli bardzo nierówną fakturę, którą będziecie musieli albo jedną szlifierką, albo drugą wyrównać. W związku z tym, że mój jest równy, biorę tylko papier ścierny i go wygładzam, żeby był już taki idealnie, wiecie, na wymiar. Szlifowanie to najbardziej czasochłonny moment, bo może zająć od 20 minut do nawet 2 godzin. Dlatego ja to przewinę i pokażę wam już gotowy efekt. Ok, moi drodzy, i pieniek jest już zeszlifowany. Jak możecie sobie zauważyć, papier ścierny troszeczkę dostał kontuzji, ale już go nie potrzebujemy. Teraz musimy pieniek cały wyczyścić z pyłu, który się nazbierał, który po prostu się stworzył w trakcie, kiedy szlifowaliście. I gdy to macie gotowe, bierzecie wasz palnik i cały pieniek musimy teraz opalić, żeby wyciągnąć całą strukturę drewna. Kiedy wasz pień wygląda już jak spalony naleśnik, teraz musicie poczekać, aż ostygnie, po czym bierzecie szczotę, najlepiej z jakimś twardym włosiem i musimy całą powierzchnię wyczyścić z tego luźnego materiału, który jest między słojami, dlatego że to po prostu nie może zostać, bo to wam później zostaje na kartce. A chcemy, żeby to właśnie było jak najbardziej klarowne, czyste, żeby ta odbitka była taka mega ładna, wyraźna. Robimy. Moi drodzy, w dzisiejszym malunku wykorzystamy bardzo specyficzną farbę. Mianowicie weźmiemy farbę czarną akrylową, dlatego że ona będzie się fajnie komponowała z białym brystolem, który tam stoi. Dlatego też właśnie po prostu będziecie potrzebowali za chwilkę to wszystko rozprowadzić, a będziemy to robić wałkiem. Z tym, że to nie jest zwykły wałek jak do farby, tylko to jest wałek do tapet, dlatego że nie możemy do środka między te właśnie rowki, które robiliśmy teraz, wprowadzić farby. Te rowki muszą być puste. Dlatego taki wałek się fajnie sprawdzi. Bierzemy jakąś deseczkę, na tym sobie dajemy trochę farby, rozcieramy i wszystko na pieniek.
I gdy już pomalujecie, bierzemy nasz brystol. Pamiętajcie mieć czyste łapki. Bierzemy brystol i kładziemy delikatnie na drewnie, żeby to się wszystko nie poprzesuwało, żebyście po prostu mieli ładną warstwę, ładne linie. Patrzcie. Gotowe. Teraz przestawiam was tam i pokazuję wam już gotowe dzieło. Ja jeszcze nie widziałem, więc będziecie pierwsi. No, jak widzicie, wyszło całkiem spoko. Dlatego polecam, jeśli byście chcieli, możecie takie coś zrobić również samemu. Pieniek oczywiście możecie wykorzystać do kolejnych jeszcze, gdybyście chcieli. Wszystko zależy od waszej kreatywności. Okej, moi drodzy, i oto już jest koniec naszego pięknego odcisku. Gdybyście chcieli zobaczyć więcej z takich odcisków, bądź inne kolory, bądź inne kartki, bądź inne pnie, dajcie mi znać w komentarzu, będę mega wdzięczny. Za reakcję również. Jeśli wam się podobało, subskrybujcie i udostępniajcie. Dzięki wielkie, cześć!